Na najbliższych Mistrzostwach Świata reprezentacja Polski zmierzy się m.in. z Argentyną i Meksykiem. Już raz odbył się mundial, na którym biało-czerwoni mierzyli się z tymi rywalami. Działo się to w 1978 roku, gdy Argentyna była gospodarzem turnieju. Reprezentacja Polski dysponowała wówczas tak dużym potencjałem, że w narodzie była silna wiara w poprawienie sukcesu z poprzedniego mundialu. Wierzono, że nasz zespół stać nie tylko na finał, ale i na końcowy triumf turnieju. Pech chciał, że trafiliśmy wówczas na reprezentację gospodarzy. Wydarzenia nagromadzone wobec Argentyny w 1978 roku do dziś wzbudzają wielkie kontrowersje, a my przyjrzyjmy się bliżej tej historii. Witam Was bardzo serdecznie, Futbol bez cenzury, kolejna dawka o Mistrzostwach Świata. A dzisiaj pomówimy sobie o mundialu, który jest, można powiedzieć, bliźniaczo podobny do tego, który zostanie rozegrany za niespełna 2 tygodnie. Zapraszam do oglądania. A mecze Mundialu 2022 możecie typować na stronie BETFAN. Od dzisiaj, korzystając z linku w opisie, łapiecie się do nowej promocji 200% bonusu od dokonanej wpłaty. Bonusowe środki od razu pojawiają się na waszym koncie. Argentyna była wówczas krajem, który jako gospodarz mundialu sam w sobie mógł budzić protesty. Państwem rządziła junta wojskowa. Wprawdzie decyzję o przyznaniu turnieju podjęto już w 1966 roku, jednak nie tłumaczy to w żaden sposób odpowiedzialnych za ten wybór. Sprawa była bowiem bardzo świeża, bowiem tydzień przed podjęciem takiej decyzji w Argentynie dokonano pierwszego zamachu stanu. Demokratycznie wybrany 3 lata wcześniej prezydent Arturo Umberto Illia został obalony i zastąpiony na stanowisku przez Juana Carlosa Onganie. Ten utworzył w kraju dyktaturę wzorowaną na hiszpańskim generale Francisco Franco. Prowadził agresywną i represyjną politykę. Za jego rządów rozwiązano Kongres Narodowy, liczne ugrupowania polityczne, oczywiście te przeciwne Ongani, zdelegalizowano, a manifestacje studentów i pracowników Uniwersytetu w Buenos Aires brutalnie spacyfikowała milicja.
Ostatecznie na skutek wielu protestów po 4 latach rządów Ongania został obalony. A stało się to w wyniku kolejnego zamachu stanu. Demokracja wróciła do Argentyny dopiero w 1973 roku, gdy rządy objął po raz drugi w historii Juan Perón. Notabene wrócił on dopiero do kraju z wygnania, którego dokonano po tym, jak w 1955 roku przerwano jego pierwszą prezydenturę z powodu innego wojskowego zamachu stanu. Ludność Argentyny miała nadzieję, że ten słynny przywódca przywróci porządek w kraju. Niestety Argentyna znalazła się w stanie gospodarczej zapaści. Perón zaciągał zagraniczne pożyczki jedną po drugiej. Jego poparcie malało, a w odpowiedzi rządy prezydenta stawały się coraz bardziej represyjne. 1 lipca 1974 roku Perón jednak zmarł, a zgodnie z konstytucją władzę przekazano jego żonie Isabel, pełniącej do tej pory funkcję wiceprezydent kraju. Trzecia małżonka prezydenta nigdy nie zbliżyła się nawet do estymy, jaką cieszyła się w Argentynie jego pierwsza żona Ewa Perón, czyli Evita, słynna dzięki musicalowi Andrew Lloyda Webbera oraz jego filmowej wersji z Madonną w roli głównej. Isabel Perón nie potrafiła poradzić sobie z kryzysem i przywrócić stabilizacji w kraju. Wobec tego w 1976 roku została obalona przez juntę wojskową w kolejnym zamachu stanu. Władzę w kraju na 2 lata przed mundialem objął Jorge Rafael Videla, otwierając jedne z najczarniejszych kart w historii Argentyny. Podobnie jak Ongania, także Videla już na początku swoich rządów rozwiązał Kongres Narodowy i stłamsił działalność opozycji. Przede wszystkim zapoczątkował jednak politykę terroru, jakiej Argentyna nie widziała za żadnego z poprzednich władców. Videla, choć w świadomości społecznej w skali świata pozostaje w cieniu najkrwawszych dyktatorów XX wieku, to w rzeczywistości powinien być ustawiany z nimi w jednym szeregu. Głównym punktem jego działań były obozy koncentracyjne. Trafiali do nich przeciwnicy polityczni, ale także niewygodni dla reżimu dziennikarze, aktywiści czy też nawet artyści. Po większości z nich słuch zaginął. Uwięzienie w takim obozie praktycznie równało się wyrokowi śmierci. Śmierć tragiczną ponosiło wiele osób, ale przykładem stały się dwie zakonnice, które z początku były torturowane, a następnie zrzucone z samolotu do rzeki Rio de Plata. Dziś szacuje się, że w latach 76-82 w Argentynie śmierć poniosło od 13 do 30 tysięcy ludzi. To, co działo się w tym kraju, nie było żadną tajemnicą. Między innymi w proteście przeciwko rządom Videli gry na mundialu odmówił Holender Johan Cruyff, a także Niemiec Paul Breitner. Także Alojzy Jargus, jeden z sędziów delegowanych na Mistrzostwa Świata, Wspominał, że już wówczas słyszał o tym, że zamordowano w Argentynie wielu ludzi. I chociaż Videla nie lubił futbolu, to w mundialu widział przede wszystkim wysoką wartość propagandową, a żeby ta była na jak najwyższym poziomie, potrzebny był udany występ reprezentacji Albicelestes. Na sukces liczono także w Polsce, a apetyty kibiców rozbudziły znakomite występy Orłów Górskiego. Złoty medal olimpijski w 1972 roku, a 2 lata później trzecie miejsce w Mistrzostwach Świata okraszone zastanawianiem się, co by było, gdyby półfinał rozgrywano w normalnych warunkach, sprawiały, że oczekiwania w narodzie rosły. Do tego stopnia, że srebro olimpijskie 76 roku uznano za porażkę, po której Kazimierz Górski podał się do dymisji, a jego miejsce zastąpił Jacek Moch. Zespół był pełen gwiazd, legend polskiego futbolu u szczytu formy. Wystarczy spojrzeć na kadrę Polski na tamten mundial, by znaleźć nazwiska, które kibice znają doskonale nawet dziś. Jan Tomaszewski, Antoni Szymanowski, Adam Nawałka, Jerzy Gorgoń, Władysław Żmuda, Kazimierz Deyna, Zbigniew Boniek, Grzegorz Lato, Andrzej Szarmach, Włodzimierz Lubański oraz inni. Ofensywnego tercetu Lato, Lubański, Szarmach mogła nam wówczas zazdrościć każda reprezentacja na świecie. Nic dziwnego, że polskie społeczeństwo oczekiwało przywiezienia do kraju Pucharu Świata. Przez pierwszą fazę grupową Polacy przeszli bez większego problemu. Na sam początek bezbramkowo zremisowaliśmy z broniącą tytułu Republiką Federalną Niemiec. Następnie skromnie pokonaliśmy Tunezję 1-0 oraz pewnie wygraliśmy 3-1 z Meksykiem.
Gol! Cudowny gol, proszę Państwa!
W drugiej fazie grupowej turnieju czekała nas południowoamerykańska przeprawa. Peru, Brazylia i przede wszystkim Argentyna. Tego ostatniego rywala obawiano się najbardziej. I to nie tylko ze względu na klasę piłkarską takich graczy jak Mario Kempes czy Daniel Passarella. Już przed turniejem obawiano się uczciwości w meczach z udziałem Argentyny, a pierwsza faza grupowa tylko to potwierdziła. W pierwszym spotkaniu przeciwko Węgrom pojawiły się wątpliwości. Długo utrzymywał się wynik 1-1. W 82 minucie z boiska w dość kontrowersyjnych okolicznościach wyrzucony został jeden z Węgrów, a chwilę później gospodarze wyszli na prowadzenie. Madziarom grającym już w dziesiątkę trudno było odrobić straty, a tuż przed końcem sędzia w równie wątpliwy sposób odesłał do szatni kolejnego Węgra i mecz zakończył się wynikiem 2-1 dla Argentyny. Po mniej kontrowersyjnej wygranej z Francją i po porażce z Włochami gospodarze wyszli z grupy z drugiego miejsca. Mecz z Italią nie miał tak naprawdę żadnego znaczenia, ponieważ obie drużyny przystąpiły do spotkania ze świadomością, że zagrają w kolejnej fazie grupowej turnieju.
Mimo to grupa A, w której grała Argentyna, była bowiem jedyną, w której mecze trzeciej kolejki nie były rozgrywane o tej samej porze. Spotkanie Francji z Węgrami miało odbyć się o 13:45, a finalnie opóźniło się o 45 minut z powodu zamieszania ze strojami meczowymi. Mecz Argentyny z Włochami rozpoczął się dopiero o 19:15. W pozostałych grupach taka rzecz nie miała miejsca. W pierwszej kolejce drugiej rundy grupowej Polska mierzyła się właśnie z Argentyną.
22 años en ese Boni, todavía tenía alemán para dar. El remate ahora era pelota para Argentina, atención, allí se venía Valencia, Valencia Valencia que filtra.
Biało-czerwoni w powszechnej opinii zagrali znakomity mecz. Brakowało im jedynie skuteczności.
Daniel, 1,73 m.
Na sędziowanie nie można było tym razem narzekać.
Y que viene Kempes, Kempes enganchando por la zurda, Mario que 1-0 el partido, Deina, Fillol rebote.
Arbiter podyktował nawet rzut karny dla Polaków, którego zmarnował Kazimierz Deyna. Argentyna była skuteczniejsza, a bohaterem został Mario Kempes, którego dwie bramki dały drużynie wygraną 2-0.
Atención que se viene Bertoni, Bertoni que va enganchando, Bertoni que levanta y viene Kempes. ¡Oh! ¡Gol!
Do skandalu doszło dopiero w ostatniej kolejce zmagań grupowych. Po dwóch meczach zarówno Argentyna, jak i Brazylia miały po 3 punkty. Znów tylko w grupie z udziałem Argentyny w ostatniej kolejce nie grano o tej samej porze. O 16:45 na boisko wyszli Polacy i Brazylijczycy. W meczu o wszystko dla Polaków nic się jednak nie układało i Canarinhos wygrali 3-1. Oznaczało to, że Argentyna, której mecz rozpoczynał się o 19:15, musi pokonać Peru minimum 4 bramkami. Wówczas dawało to bezpośredni awans do finału. Zespół, który zajął drugie miejsce, musiał zadowolić się walką o trzecią pozycję w turnieju. Panowie, chciałem wam jedynie powiedzieć, że dzisiejszy mecz to pojedynek braterski i w imię tego latynoamerykańskiego braterstwa niech wszystko potoczy się szczęśliwie. Cały kontynent na was patrzy. Takie słowa tuż przed meczem decydującym o awansie do finału wygłosił sam dyktator Jorge Videla. Wbrew pozorom nie powiedział tego do własnej drużyny. Argentyńczyków w szatni nawet nie odwiedził. To wymowne przemówienie usłyszeli natomiast Peruwiańczycy. W dodatku działo się to w obecności Henry'ego Kissingera, słynnego dyplomaty i laureata pokojowej Nagrody Nobla. Kissinger od roku nie był już sekretarzem stanu USA i oficjalnie nie reprezentował amerykańskiego rządu. Do Argentyny przybył na osobiste zaproszenie Videli. Był to bez wątpienia pokaz wpływów dyktatora. Argentyna musiała wygrać przynajmniej 4 bramkami. Peruwiańczycy słusznie odczytali sygnały z wizyty polityków i nie stawili Albicelestes oporu. Gospodarze pewnie wygrali 6-0, korzystając m.in. z prezentów bramkarza gości. Co ciekawe, mimo że reprezentował Peru, tak naprawdę był Argentyńczykiem.
Peru jako kraj skorzystało znakomicie na tej klęsce, mianowicie otrzymali kredyty w wysokości $1 000 000. Spekuluje się jednak, że nie tylko pieniądze miały wpływ na wynik meczu. Tak twierdzi były peruwiański senator i działacz związkowy Genaro Ledesma. Głosił on, że Videla zawarł układ z rządzącym Peru dyktatorem Francisco Moralesem Bermudezem. W zamian za odpowiedni wynik Videla miał pomóc rywalom politycznym Moralesa Bermudeza zniknąć w argentyńskich obozach koncentracyjnych. Trudno jednak ocenić prawdziwość tych historii. Sam Morales Bermudez zapewniał po latach, że Videla zastraszył piłkarzy rywali i w grę wchodziły pieniądze, ale on sam nie miał z tym nic wspólnego. Pewności co do stuprocentowej wersji nigdy już nie będzie, ale można śmiało zakładać, że mecz nie był czysty. W finale Argentyna pokonała 3-1 reprezentację Holandii i po raz pierwszy w historii zdobyła tytuł Mistrza Świata. Po finałowym spotkaniu tysiące Argentyńczyków wyszło na ulicę, by świętować, a wśród nich znaleźli się nawet więźniowie ESMA, jednego z państwowych obozów koncentracyjnych. Zaraz po meczu przewieziono ich jednak pod stadion El Monumental, by pokazać, że tak naprawdę nie liczą się oni dla społeczeństwa, a w tej chwili najważniejszy jest futbol. Mundial w Argentynie przeszedł do historii jako jeden z najbardziej skorumpowanych, choć w świadomości obecnego pokolenia nieco przegrywa z mistrzostwami świata w Korei i Japonii. To, jak wyglądały wydarzenia z 1978 roku, opisywał wówczas Przegląd Sportowy. Argentyna grała widowiskowo, ale też nie sposób uciec od podejrzeń, że dołożono wielu starań, by ekipie Luisa Menottiego dopomóc. W meczu grupowym z Węgrami sędzia był sprzymierzeńcem gospodarzy, wyrzucając z boiska dwóch rywali. Jeszcze więcej podejrzeń wzbudził mecz z Peru. Po finale Menotti obraził Holendrów, mówiąc, że tak się wygrywa z frajerami. France Football ocenił pracę sędziego Sergio Gonelli z Włoch jednoznacznie stronniczo. Reprezentacja Polski miała wówczas swoje problemy wewnątrz drużyny, a akurat nasz mecz z Argentyną nie wzbudzał wątpliwości. Nie brak jednak głosów, że niezależnie od okoliczności z gospodarzami nie moglibyśmy wygrać. Może przesadą byłoby twierdzenie, że odebrano nam szansę na złoty medal, ale bez wątpienia sprzyjanie gospodarzom wpłynęło na losy całego turnieju i w pewnym stopniu na wyniki reprezentacji Polski. A jakie wy macie zdanie w tym temacie? Zachęcam oczywiście gorąco do dyskusji w komentarzach. Jak oceniacie tamto pokolenie reprezentacji Polski? Oczywiście w większości bazując na archiwalnych materiałach, a także całościowo turniej Mundialu 78. Dawajcie znać w komentarzach, a nowe osoby zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Trzymajcie się i do usłyszenia.